Pierwsze wydarzenie festiwalowe to spektakl Ojcowie, przedstawienie w reżyserii Alvisa Hermanisa, produkcja Schauspielhaus Zurich.
To przedstawienie o tyle niezwykłe, że aktorzy w nim opowiadają o swoich ojcach, swojej osobistej historii.
Odwołujemy się tutaj do doświadczenia Łodzi, miasta osieroconego, niegdyś wielokulturowego, teraz jak właściwie wszystkie polskie miasta, miasta zhomogenizowanego.
Kolejna gwiazda teatralnego programu Festiwalu Dialogu Czterech Kultur to Deutsches Theater HamletMaszyna Heinera Müllera w reżyserii Dmitra Gotrzefa.
Und wem hört man viel schreien und klagen? Die Leich ist eines großen Gebers von Almosen.
Ten spektakl wpisuje się w duży projekt poświęcony Heinerowi Müllerowi w ramach projektu między innymi sesja naukowa i archiwalny zapis spektaklu Heinera w reżyserii samego Heinera Müllera, to jest zapis z roku 89.
Großen von Almosen.
Zaraz potem odbywa się premiera produkcji festiwalowej Wieczór sierot w reżyserii Michała Borczucha. Przedstawienie przygotowane przez młodych twórców.
Spektakl na podstawie tekstów literackich i dzienników Janusza Korczaka. Borczuch napisał o tym, że to jest zlot sierot, które będą mówić o prawie do tego, by być niekompletnym, by być rozbitym. Bardzo ważne jest dla nas, żeby prezentować na festiwalu nie tylko gwiazdy, ale też młodych twórców, takich jak na przykład zespół Public Movement z Izraela.
Getan wird, wer Schmerzen kennt. Vom Feuer, das die Haut verbrennt.
Ich werf ein Licht in mein Gesicht, ein heißer Schrei. Feuer frei!
Organizuje tutaj niezapowiedziane akcje, ale też pokazuje swój spektakl Also Das na rynku Starego Miasta. I drugie wydarzenie w tym samym miejscu, Wolny Rynek. Public Movement zaprasza różne ugrupowania, towarzystwa, organizacje do wzięcia udziału w takim wydarzeniu konfrontowania różnych poglądów, opinii, także tych politycznie niepoprawnych.